Siemano, z tej strony Johna, a to pierwszy odcinek z serii poradników. Dziś pokażę wam, jak zrobić super wyrzutnię TNT. Nie takie coś, co strzela na 10 kratek, tylko aż na 70. Uwaga, 70 powtarzam. Więc to jest naprawdę super wyrzutnia. Budujemy ją w następujący sposób. Najpierw kładziemy 4 płotki. Nie muszą być netherowe, ja po prostu tak wziąłem. Na nie dozowniki i na te dozowniki przycisk. Żeby położyć przycisk na dozowniku, wystarczy wcisnąć Shift. Dobra. Tu robimy dziurę. Tu stawiamy klocek, żeby nam nie uciekła woda i tu wylewamy wodę. Dobra. Teraz do dozowników wkładamy TNT. I voilà! Wyrzutnia gotowa. Możemy regulować okres lotu poprzez czas, kiedy wciśniemy drugi przycisk. Na przykład jeżeli wciśniemy ten przycisk i od razu ten drugi, to TNT poleci blisko. Jeżeli natomiast wciśniemy ten i po dłuższej chwili dopiero następny, to nasze TNT poleci dość daleko. Akurat teraz coś mi słabo poleciało, ale naprawdę to potrafi dalej strzelić. To by było na tyle. Cześć, czołem. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, lajkowania.